Ram pam pam, witam was wszystkich bardzo serdecznie na tym Q and A i moi mili państwo, wczoraj wstawiłem na Instagrama, do którego teraz nazwa u góry, informację, że krótkie Q and A dosłownie na siedem... Czekajcie. siedem. <laughs> Że na siedem pytanek, więc przygotowałem je na bardzo szybko i myślę, że to będzie takie naprawdę treściwe Q and A i Q and A, które odpowie na pytania, które tak naprawdę bardzo was interesują. Wiem, co leci za mną, domyślam się, że będzie to wszystko was bardziej interesować niż to, co ja tutaj gadam. W każdym razie pytania są, tak jak mówię, bardzo treściwe i interesujące. Przepraszam was, że ja się Przepraszam was, że ja się śmieję, ale za aparatem stoi Rusek, który również śmieje się z tego, co za moimi plecami. Dlatego jak on się śmieje, to ja również nie mogę przestać. A my lecimy, moi mili państwo, z pierwszym pytankiem. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę. No to zaczynamy z grubej rury, co z R S sześć. Wiem, że wszystkich was to bardzo interesuje, to była masa pytań na Instagramie, już raz odpowiadałem na to, ale słuchajcie, R S sześć to jest samochód za cztery czy pięć stówek, to jest kupa siana, to jest za to można już kupić dom. I sytuacja wygląda tak, że jestem dwudziestolatkiem jakimś tam zwykłym, szarym dla banku i jak bank widzi, że ja chcę cesję R S sześć, to mówi, mm, no chyba nie jest to najlepszy pomysł. Ja mówię, ale tyle samochodów już przeszło, wszystko zawsze było płacone elegancko, no i zasadniczo po prostu wyczerpał się już limit. Jest coś takiego jak zaangażowanie banku w daną jednostkę, w daną osobę i ja już całe to zaangażowanie banku na chwilę obecną wyczerpałem, więc jesteśmy w trakcie załatwiania tego po prostu na inną spółkę. Może się uda, może nie. Mam nadzieję, że tak. Prawdopodobnie w tym tygodniu będziemy już wszystko wiedzieć na temat tego samochodu. Jeżeli ono się pojawi, to naprawdę będzie dużo, dużo, dużo treści i naprawdę to będzie najgrubszy projekt, z jakim do tej pory się mierzyłem i jaki do tej pory Wam przedstawiłem. Więc tak to wygląda, szczerze mówiąc, z R S sześć. Po prostu nie dostałem opcji leasingu na to. Ale staramy się to załatwić. Lecimy dalej, pytanko numer dwa. Czy planujesz otworzyć inny biznes w przyszłości? Ciężko mi tutaj powiedzieć, co to znaczy inny biznes, bo ja zajmuję się wieloma rzeczami, a nie tylko YouTube'em i tak dalej. To, co tutaj wy widzicie, to jest jedna jakby segment, a to, z czego tak naprawdę gdzieś tam pozyskuję pieniądze w tle, to jest zupełnie coś innego. Na przykład teraz rozwijamy bardzo prężnie na rynku fotowoltaiki, sprzedajemy i montujemy panele słoneczne, więc to jest taki biznes, na którym teraz będę bazował na pewno przez najbliższe cztery pięć lat, bo jest na tym po pierwsze duża kasa, po drugie jest to bardzo taki spokojny i przyszłościowy biznes, więc to są rzeczy, na których się teraz skupiam najbardziej, a z wypożyczalnią na chwilę obecną troszeczkę przystopowaliśmy, bo mamy problemy dotyczące ubezpieczeń i tak dalej, i tak dalej, więc yy, fotowoltaika na chwilę obecną, jak ktoś potrzebuje panele słoneczne, to dzwońcie. Pytanie numer trzy, które przewija się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo często, to jest pytanie dotyczące co z Ferrari w Dubaju, bananowe życie. Jak wiecie po materiale z Dubaju, to Ferrari nie kupowałem ja, tylko kumpel. Jeżeli chodzi o Ferrari, to jak najbardziej ono będzie, ale przez obecną sytuację na świecie to wszystko się bardzo, bardzo przeciąga.
Dubaj ogólnie, podczas kiedy trwała kwarantanna i całe te obostrzenia i tak dalej, podszedł do tego bardzo surowo. Nie można było praktycznie w ogóle wychodzić z domu. Fotoradary robiły zdjęcia i porównywały to z osobami, które dostały przepustkę. Do tego wszystkiego trzeba było o wszystko gdzieś tam prosić się policji, w takim sensie, że trzeba było właśnie dostać takie przepustki na wyjście. Import, eksport, to wszystko totalnie zamarło w Dubaju zaraz po tym, jak my stamtąd wróciliśmy, bo tydzień po naszym powrocie z Dubaju już zaczęły się te kwarantanny dwutygodniowe po wylądowaniu na lotnisku i tak dalej, i tak dalej. Do tego wszystkiego bardzo wysoko stoi teraz euro. Rekordowo wysoko, bardzo długo czasu euro nie stało tak wysoko i niestety to się teraz na chwilę obecną wpłacać reszty za to Ferrari nie opłaca. Dlatego ziomal, który je ściąga, na pewno dopnie tą transakcję i będzie wszystko ok z Ferrari. Natomiast to wszystko, jak wszystko na świecie na chwilę obecną, bardzo przesunęło się po prostu w czasie. Pytanko kolejne to jest pytanko, które na pewno będzie Was interesować i na pewno wielu z Was... Cześć Zojcia, chodź tu do pancia, chodź do pancia. O, chodź tu, chodź tu. Cześć! To jest pytanko, które na pewno będzie Was bardzo interesować, jeżeli chodzi o zarabianie. Jeżeli chodzi o zarabianie, to zanim ja Wam powiem, ile ja zarabiam z YouTube'a, to powiem Wam, jak Wy możecie zarobić. Dlatego, że możecie na swoje konto złapać cashback w wysokości stu pięćdziesięciu złotych za coś, co i tak jest dla Was obowiązkowe. Dlaczego? Ano dlatego, że i tak wszyscy musicie wykupić ubezpieczenie O C, to jest ubezpieczenie na Wasz samochód. Wykupcie je z linku w opisie. To nie dość, że wykupicie najtańsze ubezpieczenie O C na swój samochód, to jeszcze do tego wszystkiego sprawdzicie, jakie było najdroższe, jakie było najtańsze. Oczywiście Wy wybieracie najtańsze, a później jak możecie zarobić te sto pięćdziesiąt złotych. Od tej najtańszej ceny, jak kupicie to ubezpieczenie za pośrednictwem tego linku właśnie, to i tak dostajecie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku na wasze konto. Nawet jeżeli wasze ubezpieczenie nie kończy się już teraz, to skorzystajcie z linku już teraz. Dlaczego? Ano dlatego, że to i tak jest dla was zamrożone do końca tego roku. Więc jeżeli chodzi o zarobek, to wpadajcie do Mubi, sprawdźcie ubezpieczenie dla swojego samochodu, to wszystko jest naprawdę banalnie proste, a do was, do moich widzów, wróciły już setki tysięcy złotych tym cashbackiem, jeżeli chodzi o zarobek. Natomiast poczekaj, Zojcia, bo powiem moim widzom, ile ja zarabiam z YouTube'a i mało tego, że powiem, to nie chciałbym być taki gołosłowny. Wiem, że twórcy często ukrywają AdSense'a, czyli cały ten program od zarabiania. Ja wam go przedstawię i pokażę wam, ile zarobiłem na przykładzie maja i na przykładzie paru filmów na moim kanale, ile zarobiłem z wyświetleń. Czekajcie, zepchnę Zojcie, uciekaj. I pokażę wam co i jak. Zrobimy sobie wszystko po kolei, więc przełączamy sobie na maj. Jeżeli chodzi o wyświetlenia, to wygenerowałem ich w całym maju pięć przecinek trzy miliona. Ogólnie w godzinach oglądaliście mnie czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy godzin. Przybyło trzydzieści siedem tysięcy subskrypcji i wszystko to przełożyło się na sześć tysięcy siedemset trzydzieści pięć złotych i osiemdziesiąt dwa grosze wpływu z reklam. To są szacunkowe przychody za maj. Sytuacja tutaj przekłada się mniej więcej tak, że mamy około tysiąca dwieście złotych, mniej więcej z tego co widzę tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych za milion wyświetleń.
Więc tak sobie sytuacja wygląda na chwilę obecną. A jeżeli chodzi o jakieś suche przykłady dotyczące filmów, to możecie sobie tutaj na przykład zerknąć. Ponad pięćset koni w moim Audi R S trzy to jest film, który wygenerował, moi kochani, trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń, pięćset pięćdziesiąt dwa złote czystego zarobku. Więc tak to wygląda, żeby nie być tutaj tylko na jednym przykładzie, nie bazować, to włączę wam jeszcze inny film, na przykład e, przerobiłem swoje Audi R S trzy. To jest film, który wygenerował pięćset tysięcy wyświetleń, ale idealnie trafiliśmy akurat, równe pięćset tysięcy i wygenerował tysiąc czterdzieści siedem złotych. Różnica w wyświetleniach nie jest taka duża, a w zarobkach jest praktycznie dwukrotna. Akurat wbił się prawdopodobnie w jakąś dobrą reklamę, miał dobre utrzymanie uwagi, więc przełożyło się to na zarobki. No i tak to tutaj się prezentuje. Patrzcie, jaka tutaj w ogóle jest sytuacja odnośnie tych zarobków. Hot sixteen Challenge wygenerowało nam dla przykładu jeden przecinek cztery miliona wyświetleń i zarobiliśmy dwa złote i osiemdziesiąt siedem groszy. No a dla przykładu również praktycznie milion wyświetleń wygenerował nam film z Wośpem i uwaga, uwaga, ten film zarobił zero złotych. Nic totalnie nie zarobił, dlatego że na tym filmie nie było ustawionej żadnej reklamy i film nie miał przekroczonych dziesięciu minut, więc YouTube nie wypłacił mi za ten film ani złotówki. To tak nawiązując do wszystkich informacji dotyczących o, on zrobił film z Wośpem, na który wrzucił dziesięć koła, ale zarobi na nim trzydzieści razy tyle. No, a wy wszyscy to łykacie jak młode pelikany. Więc nic nie łykacie, ten film zarobił zero złotych. Żebyśmy już mieli totalną jasność. Film z Wośpem, uwaga, dziewięćset siedemnaście tysięcy wyświetleń, twoje szacunkowe przychody, linia. Moi kochani, zarobiłem całą linię na filmie z Wośpem. Więc to jest tyle, jeżeli chodzi o zarobki, natomiast to są zarobki z wyświetleń, oczywiście osobno są zarobki z takich lokowań produktów w filmach. To jest oczywiste, że za taką reklamę twórca również bierze pieniądze, ale ja te pieniądze przeznaczam na masę innych filmów. Tu kosztuje film dziesięć tysięcy, tu kosztuje pięć, tu kosztuje dziesięć, tu kosztuje piętnaście, tu żeby wam coś pokazać, trzeba pojechać na drugi koniec Polski i to wszystko generuje gigantyczne koszta, a te przychody, tam sześć czy siedem tysięcy, które przyszło w maju, to praktycznie są same koszta dla operatora i montażysty, które w tym miesiącu poniosłem. Więc to tyle. Kolejne pytanko, do którego przechodzimy. Czy będę driftował zawodowo? Słuchajcie, to jest pytanie bardzo na czasie, jako że właśnie jesteśmy w trakcie podejmowania decyzji. E, o, e. Zojusia. Ciągle się wieszam, w każdym razie jeszcze tego Zojcia prawie zrzuciła laptopa. Więc to jest pytanie bardzo na czasie. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że jesteśmy w trakcie podejmowania decyzji dotyczących przyszłości mojej właśnie w drifcie i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy w trakcie podejmowania decyzji dotyczących driftowozu i decyzji dotyczących tego, jak to dalej będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o mój drift, ja jestem w trakcie nauki. Ostatnio zderzyłem się i zobaczycie to na odcinku w sobotę z przejechaniem prawdziwego, profesjonalnego toru z prawdziwą, profesjonalną prędkością.
Czyli sto czterdzieści na godzinę w wejściu w winkiel spowodowało to, że przeleciałem te sto czterdzieści na godzinę, wyobracało mnie jeszcze, wyleciałem przez tor, wyleciałem w trawę i naprawdę myślałem, że skończy się to wszystko dachem. Więc przede mną jeszcze bardzo długa droga do zostania zawodowym drifterem, ale mega dobrze się czuję w drifcie, mega dobrze się czuję w tym samochodzie. Robię moim zdaniem bardzo duże podstępy względem tego, że nienawidziłem tył napędów, więc jest na to szansa. Natomiast drift to są też gigantyczne pieniądze. Jeżeli chodzi o sezon w drifcie, to z budową prawdziwego driftowozu, który spełniać będzie wszystkie wymagania dotyczące ligi i w ogóle będzie dawał jakiekolwiek szanse na rywalizację, powiedzmy w top dziesięć, to jest wydatek rzędu paruset tysięcy złotych na sezon. Więc to są gigantyczne pieniądze, naprawdę wielu sponsorów. No i liczę, że uda się na przyszły sezon wystartować jako zawodnik, ale przede wszystkim w mojej głowie teraz siedzi to, żeby wziąć i pokazać wam klasę na izdebkach, na finale w tym roku, kiedy w pół roku od zera do driftera. Ale o tym będzie więcej w filmie w sobotę i o tym będzie więcej bliżej finału. Tutaj mam pytanie, które jest bardzo takie głębokie i tak dalej. To jest pytanie przedostatnie. Czy czujesz się spełniony i szczęśliwy? Może nie będę się rozwodził nad tym pytaniem. Jeżeli chodzi o, o mnie, to ja się będę czuł spełniony i szczęśliwy, jak będę miał swoją chatę, swoje Lambo i nie będę miał żadnych zobowiązań finansowych, wtedy będę spełniony i szczęśliwy. I wtedy, jak już będę spełniony finansowo, bo do tego dążę w pierwszej kolejności, to będę się spełniał życiowo. Będę podróżował, nie wiem, zakładał może rodzinę i tak dalej, i tak dalej. Co? No. Wszyscy myślą, że ja nigdy dzieci nie będę miał. No może nie będę miał, jak się nigdy nie spełnię finansowo, to nie będę miał. W każdym razie zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną totalnie nie czuję się spełniony i szczęśliwy, bo dopiero dążę do swoich celów, więc myślę, że w przyszłości, mam nadzieję najbliższej, chociaż wybuduję dom i kupię sobie Lambo. Wtedy będę szczęśliwy i spełniony. I ostatnie pytanie, czy planujesz rapować i zrobić płytę? Słuchajcie, odpowiedź brzmi tak. Dlatego, że puściłem Hot szesnaście, które na chwilę obecną ma milion trzysta tysięcy wyświetleń i powiedziałem wam pod nim, jeżeli będzie trzydzieści tysięcy lajków pod moją nawijką, to robię płytę. Później stwierdziłem trochę za mało, zrobimy korektę, pięćdziesiąt tysięcy lajków i robię płytę. pięćdziesiąt tysięcy lajków wbiliście w dwa dni pod Hot szesnaście, na chwilę obecną jest prawie siedemdziesiąt tysięcy łapek w górę, sześćdziesiąt z hakiem, więc obiecałem wam płytę i byłbym bardzo gołosłowny, gdybym tego nie zrobił. Jesteśmy w trakcie nagrań, mamy gotowe dwa kawałki, jeden to jest Hot szesnaście, które przerobiliśmy na prawdziwy numer, dołożyliśmy do tego dwie kolejne wzrotki, a kolejny to jest taki numer bardzo do samochodu. Przed nami jeszcze osiem numerów, jako że prawdopodobnie na tej płycie, w ogóle to pokazałem osiem, tak, więc przed nami jeszcze osiem numerów i na tej płycie prawdopodobnie pojawi się dziesięć sztuk, które będą dla was do odsłuchu. Pamiętajcie, żeby zostawić suba na tym kanale, pamiętajcie, żeby wbijać do Mubi i kupić sobie najtańsze ubezpieczenie O C, które dla was i tak jest, powtarzam, obowiązkowe, więc zróbcie to najtaniej jak się da i weźcie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku, zostawcie lajka. No i co, mordeczki, ja się z wami żegnam, życzę wam wszystkiego dobrego, widzimy się w sobotę o czternastej na tym kanale z bardzo grubym filmem dotyczącym driftu.
A ja biorę psa pod pachę i zwijam, moi mili państwo. Piąteczka, a właściwie to czółko.